Bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej. Temat główny za chwilę, bo myślę istotna informacja na początek. Wczoraj zakończyły się zgłaszanie kandydatów na przewodniczącego Sojuszu Lewicy Demokratycznej. A jako przewodniczący tej komisji wyborczej chcę oświadczyć, że mamy jedno zgłoszenie. Zgłosił się obecny przewodniczący Leszek Miller. Także wybór będzie niewielki, ale będziemy oczywiście wybierali przewodniczącego w wyborach powszechnych przez wszystkich członków Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Ale dzisiaj najważniejsza jest inna sprawa, po to spotkaliśmy się. <clears throat> Jak Państwo widzicie, jest grupa ze mną młodych ludzi, może nie do końca kojarzonych z SLD, ale do dnia dzisiejszego mam nadzieję. Jakiś czas temu spotkaliśmy się z tą grupą, rozmawialiśmy o problemach lewicy w Polsce, o tym, co jest dla lewicy najważniejsze, jakie podjąć działania, aby rzeczywiście lewica stała się tą siłą, która będzie mogła wdrażać swój program do działania. Dyskutowaliśmy o lewicy, tu są przedstawiciele Ruchu Palikota, którzy mają inne zdanie niż przewodniczący. W związku z tym uczyniliśmy pewne uzgodnienia, ale nie chciałbym ja o nich mówić. Chcę oddać im głos. Bardzo proszę, Łukasz, rozumiem, że jako pierwszy, tak?
Tak, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie.
Bardzo proszę.
Łukasz Waniak, wiceprzewodniczący okręgu, były wiceprzewodniczący okręgu 36 Ruchu Palikota. Proszę Państwa, w dniu wczorajszym premier Donald Tusk i Janusz Palikot otwarli okienko transferowe. My dołączamy się i wchodzimy w te buty z transferami. Wczoraj do klubu Ruchu Palikota przystąpił jeden z posłów Platformy Obywatelskiej, Gowin, przepraszam, nie Gowin, tylko siostrzeniec Gowina oczywiście. My również, tak jak wspominałem, wchodzimy w okienko transferowe, tylko wchodzimy z większą liczbą działaczy. W okręgu 36 właściwie połowa okręgu w dniu dzisiejszym przechodzi do Ruchu Palikota. Przepraszam, oczywiście. Tak, do SLD naturalnie, to taka pomyłka jeszcze, bo z tego, ponieważ my jesteśmy tutaj wszyscy właściwie od początku i jesteśmy współtwórcami Ruchu Palikota, stąd ta pomyłka. W naszym przekonaniu jesteście dzisiaj świadkami początku końca Ruchu Palikota. Dzisiaj jest początek końca Ruchu Palikota, a więc jest to wydarzenie dosyć znaczące. Tutaj na sali jest blisko 20 tysięcy głosów, które w ostatnich wyborach otrzymali kandydaci na posłów, zarówno z naszego okręgu, jak i z okręgu 25, z okręgu gdańskiego. Są dzisiaj z nami Kamila Zydorowicz, to jest sekretarz klubu w Ostrowie Wielkopolskim, drugiego co do wielkości miasta w okręgu. Henryk Rynkowski, lider klubu pleszewskiego oraz przewodniczący Sądu Okręgowego W OW 36. Kajetan Dobrowski, przewodniczący klubu powiatowego Kaliskich Struktur. Rafał Cichoń, sekretarz Sądu Okręgowego. Agnieszka Gądek i Leszek Korzeniowski, ale o tych państwach za chwileczkę. Wśród działaczy, którzy odeszli, takich znaczących działaczy, którzy odeszli, bo to są przedstawiciele, jest jeszcze Przemek Rzeźniczak, to jest lider klubu ostrowskiego, współzałożyciel tego klubu. Jest Ksenia Wdzioch, członkini Okręgowego Sądu Koleżeńskiego. Dzisiaj nastąpiło gigantyczne tąpnięcie w całym okręgu 36. Odeszli właściwie członkowie zarządów największych klubów w okręgu. Całkowicie, i to warto podkreślić, całkowicie rozpadł się Powiatowy Klub Kaliski i zostanie tutaj przejęty przez struktury Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Będziemy wspólnie budować nowoczesną Polskę, Platformę Nowoczesnej Polski. I tak wspominałem, jest z nami Agnieszka Gądek, przewodnicząca okręgu 25 Okręgu Gdańskiego, osoba, która dzisiaj przyjechała do nas z Gdańska, dostała więcej głosów w wyborach, aniżeli obecna marszałek Sejmu Wanda Nowicka. To też o czym świadczy. Ona dzisiaj już nie jest w ruchu Palikota, jest dzisiaj razem z nami, będzie budować nowoczesną Polskę przy SLD. Jest Leszek Korzeniowski, człowiek numer 3 na liście do Sejmu, wiceprzewodniczący okręgu, szef sztabu w okręgu 20, 25. Proszę Państwa, ale to dopiero początek tych zmian, które się dzieją w ruchu Palikota. Wierzchołek góry lodowej, w którą za chwileczkę uderzy łajba Janusza Palikota z kapitanem Januszem Palikotem na czele. Nad ruchem Palikota za chwileczkę zawiśnie potężny atomowy grzyb. A powodów naszego odejścia jest kilka. No, podstawowy powód to jest łamanie statutu przez Janusza Palikota i przez zarząd krajowy. Ruch Palikota właściwie dzisiaj stał się przybudówką Platformy Obywatelskiej. Trzeba sobie to powiedzieć jasno i otwarcie. Ruch Palikota nie ma nic wspólnego dzisiaj z lewicą. To jest partia liberalno-prawicowa i każdy, kto mówi dzisiaj, że Ruch Palikota jest partią lewicową, zwyczajnie kłamie. Ruch Palikota jest dzisiaj przybudówką Platformy Obywatelskiej. Powiedzmy sobie to jasno i otwarcie. Mało tego, Janusz Palikot jest koniem trojańskim wprowadzonym w środowisko lewicy po to, aby tą lewicę skompromitować. Janusz Palikot i Donald Tusk stwierdzili, że aby zaatakować kler i odsunąć podejrzenia od Donalda Tuska, stworzą nową partię, stworzyli Ruch Palikota i my to mówimy jako działacze, współtwórcy tego ruchu. Zostaliśmy politycznie oszukani przez Janusza Palikota. Drodzy Państwo, Dzisiaj powinno Państwu dać bardzo wiele do myślenia. Ja myślę, że powiem w jeden krótki sposób, jeżeli chodzi o łamanie statutu, bo to jest jeden z podstawowych powodów naszej rezygnacji. Swego czasu Janusz Palikot ukrzyżował Konstytucję RP. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie takie zdarzenie. My dzisiaj nie będziemy krzyżować Konstytucji, statutu Ruchu Palikota. Potraktujemy go dzisiaj łagodnie. Pan przewodniczący Sądu Koleżeńskiego. To jest dzisiaj statut Ruchu Palikota. Tam ląduje dzisiaj statut Ruchu Palikota. Niszczarski. Tam jest jego miejsce, drodzy Państwo. Jest nam bardzo smutno o tym poinformować, ale takie są fakty. Tam jest miejsce dzisiaj statutu Ruchu Palikota, ponieważ jest to martwy akt prawny, on jest w ogóle nieprzestrzegany. Kolejny powód odejścia tak znaczącej grupy działaczy to naginanie prawa, ale to także naginanie prawa w ten sposób, że wywierało się wpływ na członków Okręgowego Sądu Koleżeńskiego. To jest bardzo poważna sprawa, dlatego połowa Okręgowego Sądu Koleżeńskiego zrezygnowała dzisiaj z bycia członkami Ruchu Palikota. Jeżeli chodzi o łamanie statutu, coś więcej na ten temat może powiedzieć Leszek Korzeniowski. Tam w okręgu 25 również to miało miejsce, dlatego Leszku oddaję Ci głos. Jak
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Faktycznie łamanie statutu ma nie tylko też właśnie nie miało miejsca też tylko w okręgu gdańskim. Z takich nieoficjalnych informacji wynika, że 1/4 okręgów w Polsce została dotknięta takim działaniem. Proszę spojrzeć na to zdjęcie, albowiem są to działacze, którzy budowali Ruch Palikota na Pomorzu. Są to działacze, których dzisiaj już nie ma. Tak wygląda dzisiaj lista działaczy Ruchu Palikota na Pomorzu. I kto ma rację? Twarz Ruchu Palikota czy ludzie, którzy pracowali na ideały lewicy? Tak wygląda Ruch Palikota dzisiaj w całej Polsce, nie tylko w okręgu gdańskim i nie tylko w okręgu kaliskim, ale wygląda też w całej Polsce. W Gdańsku wpłynął już, wiemy, pierwszy wniosek do prokuratury właśnie w sprawie łamania statutu, w sprawie różnych nadużyć. Wiemy też, że będą spływały kolejne dwa wnioski. Będzie to województwo warmińsko-mazurskie, będzie to województwo opolskie. Myślę, że to początek góry lodowej. Co sądzimy o Ruchu Palikota? Już chyba najlepiej, co sądzimy o Ruchu Palikota, powie wam pani Agnieszka Gąsek.
Ja bardzo krótko i treściwie. To jest polityka Janusza Palikota. Piękna torba, piękny wizerunek, który przyciąga. Natomiast w środku nie zaskoczę Państwa. Wszystko to już znacie. Stare gadżety.
Czy te gadżety zmieniły życie Polaków? Czy to wpłynęło na naszą politykę? Zupełnie nie. Dlatego trafiają z powrotem do torby i odsyłamy je Januszowi. Bardzo dziękując.
Proszę Państwa, jeszcze chcieliśmy odczytać taki apel do działaczy, którzy są jeszcze dzisiaj w Ruchu Palikota. Jeśli Państwo pozwolicie, przeczytam ten apel. To jest apel, pod którym podpisaliśmy się wszyscy. Apelujemy do wszystkich działaczy i posłów, którzy obecnie są jeszcze w Ruchu Palikota w całym kraju. Większość z Was to wspaniali, ambitni i bardzo pomysłowi ludzie, którzy zbudowali tą partię praktycznie od zera, bez funduszy, w niesprzyjających temu warunkach i pomimo tego. To Wy jesteście jej siłą, to Wy pociągnęliście za sobą tłumy. Nie dajcie się zwieść, nie dajcie się politycznie oszukać, nie pozwólcie, aby Janusz Palikot nadal Was wykorzystywał. Nie bądźcie biernymi, bezmyślnymi narzędziami do pozyskiwania głosów. Zapraszamy Was do budowania nowoczesnej Polski, której idea porwała nas wszystkich i z tego powodu przystąpiliśmy do Ruchu Palikota. Chcieliście realizować ją z Januszem Palikotem, ale gwarantujemy Wam, że możecie realizować ją również bez niego, tym bardziej, że pod jego przywództwem partia nieuchronnie idzie na dno, a wasze marzenia o nowoczesnej Polsce na świecie. Jesteśmy pewni, że działając w dalszym ciągu razem możemy przenosić góry. Prosimy Was, abyście przyjrzeli się temu, co się dzieje w Waszych okręgach, a z całą pewnością dojdziecie do podobnych wniosków. Jesteśmy nadal z Wami, choć już poza ruchem i zawsze możecie liczyć na nasze wsparcie i zaangażowanie. Czekamy na Wasz krok.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, oczywiście kilka jeszcze uwag już nie w temacie szczegółów. To, o czym koledzy mówili, od 3 tygodni rozpoczęła się budowa nowej platformy Sojuszu Lewicy Demokratycznej pod nazwą Nowoczesne Państwo. To jest właśnie platforma, którą budują byli działacze Ruchu Palikota, którzy zostali oszukani polityką Janusza Palikota. I Państwo musicie sami teraz stwierdzić, czy Lewica to jest ta partia, która nie zgadza się, czy zgadza się z podniesieniem wieku emerytalnego dla kobiet do 67 lat, czy Lewica to jest ta partia, która jest przeciwko podniesieniu płacy minimalnej, czy Lewica to jest ta partia, która w swoje szeregi przyjmuje posła Gibałę, który jest bardzo prawicowy i bardzo liberalny, a szczególnie jest za jedną teorią, iż wszystko może naprawić rynek, a to, co społeczne, nie jest istotne. Więc jeżeli to jest Lewica, to macie Państwo dowód, że nie jest to Lewica. W związku z tym witamy w naszych szeregach następną grupę działaczy Ruchu Palikota, która przystąpi do Platformy Nowoczesne Państwo. W ciągu, myślę, najbliższych 2 tygodni takie spotkanie w Warszawie się odbędzie, które zapisało się, czy zgłosiło swój akces ponad 300 działaczy Ruchu Palikota, ale działaczy funkcyjnych, bo to jest istotne. Chcemy wokół tych działaczy funkcyjnych budować w każdym powiecie taką strukturę ludzi młodych, którzy mają pomysł na Polskę, którzy chcą, aby Polska była sprawiedliwa, chcą, aby w Polsce ludziom żyło się lepiej i chcą działać społecznie, bo to jest bardzo istotne. Myślę, że Dzisiaj polityka gadżetów się zakończyła, o czym tu koleżanki i koledzy już powiedzieli. Gadżety muszą trafić już do szuflad, a nam jest potrzeba działania, szczególnie w Polsce, gdzie coraz bardziej staje się prawicowa, liberalna, gdzie potrzeba dużo działań dotyczących społeczeństwa i poprawy ich życia. I tyle uwag naszych. Bardzo proszę, jeżeli Państwo macie pytania, proszę uprzejmie.
Tak, Jakub Banasiak z Kalisza. Pamiętam jedną z ostatnich konferencji prasowych przed wyborami parlamentarnymi, konferencji prasowych posła Aleksandrzaka, który mówił wtedy, że apelował do mieszkańców, żeby nie głosować na podróbkę, jaką jest Ruch Palikota, tylko głosować na prawdziwą lewicę. Państwo już wtedy wiedzieliście, że to jest podróbka, czy wtedy byliście zaślepieni kampanią wyborczą?
Do 9 października wierzyliśmy w to, że to jest to piękne opakowanie, które ma coś w środku. Okazało się to, co pokazała Agnieszka, że w środku no jest to, co jest, prawda? Więc do 9 października wierzyliśmy, że naprawdę z ruchem Palikota możemy zbudować nowoczesne państwo.
A 9 października co się stało?
Po 9 października stała się, delikatnie mówiąc, zmiana programowa. Okazało się, że tak na to, co mówiłem wcześniej, że Ruch Palikota, Janusz Palikot okazał się koniem trojańskim wprowadzonym w środowisko lewicy, aby je rozbić.
A konkretnie czym to się objawiało? Jakiś taki...
Łamaniem statutu, naginaniem prawa.
Może ja mogę jeszcze. Może jeszcze to wynikało z braku realizacji wyborczych obietnic. Na przykład Janusz Palikot rozpoczął swoją obecność w Sejmie od zdejmowania krzyża z sali sejmowej, mając już gotowe rozwiązania, na przykład dotyczące wprowadzenia lekcji etyki do szkół. Wojna z krzyżem, jak wiadomo, jest skazana na przegraną, gdyż bardzo trudno będzie uzyskać większość umożliwiającą przegłosowanie zdjęcia krzyża z sali obrad. Mieliśmy kolejny przykład, kolejną odsłonę wojny o krzyż, która przez długi czas trzymała całą Polskę i wszystkich polityków w szachu. Następnym takim elementem było wprowadzenie, walka o zalegalizowanie marihuany. Drodzy Państwo, powiedzmy sobie szczerze, czy zalegalizowanie trawki w jakiś sposób poprawi warunki życia Polaków? Społeczeństwo to nie są barany i trawką się nie najedzą. Zrozumieliśmy po prostu, że jest to zasłona dymna, pod którą wprowadzono potajemnie akta, pod którą wprowadzono ustawę refundacyjną i w chwili obecnej zmierza to wszystko do wprowadzenia ustawy emerytalnej, która będzie zmuszała nas do pracy do 67 roku życia. To nie jest Polska, o którą chcieliśmy walczyć. Dziękuję.
Panie Przewodniczący, czy ta platforma zmierza w stronę nowego ruchu połączonych sił SLD i Młodych ludzi z ruchu Palikota?
Myślałem, że Palikota to nie. Połączenia tego nie będzie.
Nie.
Jak Państwo wiecie, nie będzie.
Ale czy na tej bazie będziecie budować coś formalności lewicy?
Będzie na pewno, oświadczam jeszcze raz, 1 maja Sojusz Lewicy Demokratycznej będzie na ulicach Warszawy, a nie w pałacu, w sali kongresowej. Jesteśmy samodzielną partią lewicową. Platforma tworzy się na zasadzie funkcjonowania w Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Statut Sojuszu dopuszcza platformy, platformy programowe i to ma być platforma programowa, która będzie wewnątrz Sojuszu Lewicy Demokratycznej walczyła o kwestie ludzi młodych, bo to jest bardzo istotne, będzie tą siłą napędową i mamy nadzieję, że z tej platformy w najbliższym czasie również wyrosną nowi szefowie, liderzy Sojuszu Lewicy Demokratycznej, no bo trochę młodości nam też potrzeba.
Wewnątrz.
Czy liderzy tej nowej platformy będą startowali z list Sojuszu Lewicy Demokratycznej, czy będzie to całkowicie, powiedzmy, inny byt pod inną nazwą?
Nie, nie. To jest platforma wewnątrz Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Istnieje taka możliwość statutowa. Będzie ona działała pod szyldem Sojuszu Lewicy Demokratycznej jako platforma programowa. Czy działacze będą startowali? Ja mam nadzieję, że już w wyborach samorządowych spora grupa działaczy, tych młodych ludzi wystartuje w tych wyborach na dobrych miejscach, zdobędzie mandaty i będzie siłą taką napędową również w naszych samorządach, w których też są potrzebne zmiany.
Rozumiem, że wspólny start do Europarlamentu nomen omen diabli już wzięli, tak?
Znaczy od początku nie było takiej mowy. Ja myślę, że tutaj dwie osoby były bardzo za tym, czyli Palikot i myślę, że niestety nasz lider, były prezydent Aleksander Kwaśniewski, ale myśmy to odrzucili jako dzisiaj nie najmądrzejszy pomysł. Po tym, jak działacze Platformy powiedzieli, że nie będą popierali płacy minimalnej zwiększenia i będą za podniesieniem wieku emerytalnego, no to programowo jest to niemożliwe. Przypominam, że taki pomysł programowy już był. To był LIT, w którym tak się różniliśmy programowo, że po pół roku ta struktura się rozpadła. My już tego tworzyć nie będziemy. Nie możemy iść wspólnie z partią, która idzie wbrew europejskim socjalistom, bo europejscy socjaliści głoszą zupełnie inne tezy, w związku z tym na pewno wspólnych nic nie będzie.
Panie pośle, jeszcze pytanie, czy to, że tutaj do Kalisza akurat przyjechali byli członkowie Ruchu Palikota z Gdańska, czy to oznacza, że pan ma taką misję w sojuszu, czy taki magnetyzm, że to gdzieś tutaj wokół pana się odbywają te ruchy ruchu, że tak powiem.
Wielki sukces, panie.
Nie. To akurat tak wyszło. Głównie rozmawialiśmy, oczywiście ja rozmawiałem w okręgu 36, bo to jest mój okręg wyborczy i tę rozmowę rozpoczęliśmy. Ale wiedząc, że również koledzy w Gdańsku mają podobne zdanie, co koledzy w Kaliszu,
W tym momencie w całej Polsce już.
Nie podobne, tylko to samo, bo podobne.
Jest to trzecia, czwarta konferencja z różnych stron. Były już w Warszawie, były w innych miejscach. Dziś spotykamy się w Kaliszu. No tak się stało, że pełnię funkcję również wiceprzewodniczącego partii, odpowiedzialnego za sprawy wewnątrzpartyjne, to jest wewnątrzpartyjna, więc jak gdyby, no to jest mi też przypisane.
Mówicie panowie o łamaniu prawa, naginaniu statutu, dosyć takie poważne hasła. Proszę powiedzieć, na czym konkretnie to polega. Czy jakieś przykłady jesteście w stanie podać?
No, przykład z naszego okręgu to jest przykład, gdzie został złożony pozew do Okręgowego Sądu Koleżeńskiego na jednego z członków zarządu okręgu, który bezprawnie nagrywał posiedzenie zarządu okręgu 36, w którym ja uczestniczyłem. Pozew trafił do sądu okręgowego, którego przewodniczący jest tutaj Henryk Rynkowski.
Może ja opowiem o tej sytuacji.
Proszę bardzo.
Więc nastąpiło w tym momencie podważenie kompetencji wybranego w czasie kongresu Sądu Koleżeńskiego, który się ukonstytuował zgodnie z postanowieniami statutu, którego posiedzenie pierwsze zostało zwołane zgodnie ze statutem. Po upływie kilku dni milczenia, kiedy domagałem się wyjaśnienia wskazówek dotyczących rozpatrzenia tego pozwu, dlatego że nie była to sprawa poważna dotycząca członka zarządu okręgu. Na prędce został sklecony na kolanie regulamin, który regulował sprawę określoną przez statut wstecz. Więc w przypadku, w którym mamy do czynienia z prawem działającym wstecz, no o czym my mówimy?
Panie doktorze, jeżeli można, bo to jest stąd, ale są przypadki, gdzie odbyły się dwa zjazdy wojewódzkie, ponieważ byli działacze, którzy zorganizowali zjazd, nie zostali wpuszczeni na zjazd, który organizowali obecni posłowie. Takich przypadków jest kilka w Polsce. Zjazd w Szczecinie zakończył się interwencją policji, bo dochodziło do takich. Uważam, że transfer może być, tylko osoba, która przechodzi, powinna oddać mandat, ponieważ wybory w Polsce jednak odbywają się na partie polityczne. I to jeżeli dzisiaj mówimy o czy koledze Kopycińskim od nas, to nie byłby kolega Kopyciński posłem, gdyby nie startował Sojuszu Lewicy Demokratycznej z pierwszego miejsca. To jest ten temat. W związku z tym można przejść, każdy ma prawo zmienić zdanie i zmienić poglądy, tylko w takim przypadku należałoby utrzymać może poziom kiedyś Janusza Palikota, który wychodząc zdał mandat. I ci posłowie również powinni zdać mandat, bo jednak wybory do parlamentu są wyborami politycznymi. Ludzie oprócz tego, że głosują na nazwisko, głosują na partie polityczne. Partie polityczne zbierają głosy i przecież to ewidentnie można zaświadczyć po chociażby kolegach, którzy tu są. Przecież to nie była kwestia głosowania tu na konkretne osoby, to była kwestia głosowania na Ruch Palikota, który stworzył się, miał fajne i dobre hasła, lewicowe, ludziom się spodobało. Ludzie głosowali na konkretną partię polityczną.
Więc my nie przewidujemy transferów z innych partii.
A na co Państwo liczycie, wstępując pod szeregi SLD?
My na nic nie liczymy, wstępując do ruchu Palikota również na nic nie liczyliśmy. Gdy wstępowałem osobiście do ruchu, poparcie sięgało 1%. Liczyłem na zmianę oblicza naszego kraju i liczę, że w tym przypadku będzie tak samo, że SLD otworzy się bardziej na młodych ludzi, czego dzisiaj jesteśmy świadkami i liczymy na zmianę i budowanie nowoczesnej Polski.
Może ja powiem, na co my liczymy. Patrząc na stopień zubożenia polskiego społeczeństwa, drodzy Państwo, na co można liczyć? Jedynie na to, że będzie nam się w kraju żyło lepiej. I na tym nam przede wszystkim zależy.
Wczoraj Janusz Palikot rozdawał prezerwatywy, my apelowaliśmy do niego, żeby rozdawał bułki matkom, ponieważ dzieci często chodzą do szkoły głodne. No, happeningi Janusza Palikota przestają już bawić nawet społeczeństwo.
Problem jest jeden, my jesteśmy za tym, żeby więcej się rodziło, a tu widać, że jesteśmy przeciw temu. To dziwne, to, no ale to
A w ogóle Palikot wie o tym, że Państwo odeszliście, rozmawialiście z nim na ten temat? Jaka była jego reakcja?
Oczywiście ja w piątek osobiście rozmawiałem, byłem w Sejmie, rozmawiałem z Januszem Palikotem.
Czy...
Rozmowa trudna, rozmowa, w której myślałem, że dojdziemy do porozumienia, nawet dostałem od niego pewne sygnały. Natomiast w niedzielę złożyłem rezygnację, ponieważ Janusz Palikot nie dotrzymał pewnych politycznych obietnic.
Jakich?
No nie chciałbym tego zdradzać, ponieważ było to w gabinecie u niego, więc to jest...
nie wolno mówić. Szanowni Państwo, tu
Ja nie jestem jak Janusz Palikot, nie będę opisywał o tym, co się dzieje w politycznych gabinetach. Tutaj mamy przykład jego książki Kulisy Platformy. Odcinam się od takich zachowań.
więc to, co mówił kolega, wszyscy, którzy przechodzą dzisiaj i zmieniają barwy, jest to poprzedzone rozmową, jeżeli nie sam Januszem Palikotem, bo nieraz jest to niemożliwe, to z kierownictwem partii, więc to nie jest żadne zaskoczenie, to nie jest nic, o czym nie są informowane kierownictwo Ruchu Palikota. W każdym przypadku. Jeżeli Państwo więcej pytań nie mają, uprzejmie dziękuję, życzę miłego weekendu i do zobaczenia.